Zobaczymy, czy siekierka da radę. O, o, patrzcie, jakie bryły.
Póki ciepła jesteś, wchodź.
O, ręka mi zamarzła.
Co, ciężko oddech złapać.
Mamy tą właśnie beczkę, którą się morsujemy codziennie, no prawie codziennie. Teraz to jest te po minus siedem, osiem, to tak ciężko, zobaczcie, jakie bryły, ale szefowa ma tutaj sprzęt, nie byle co. Rano sobie z szafroku przychodzę i o, patrzcie, o. I sobie, o, dziurkę. Dzisiaj sobie już pilnuję, ale ja Wam polecam, ci co nie morsują, zacznijcie morsować. To jest coś pięknego, naprawdę, to jest adrenalina, a w ogóle to człowiek też uczy się jakiejś dyscypliny, nad sobą też panuje. No i trzeba, trzeba, widzowie kochani, trzeba być nawet w niewygodzie, bo to jest taka niewygoda, no bo kto by chciał, o zobaczcie, o, jutro może szefowa się nagra, to mąż wklei, jak wchodzę, o, do takiego, no bo to, to jest dyscyplina sama siebie, tak?
No, ja bym, ja bym też wszedł.
Ja jutro wchodzę, jutro się nagramy.
Zobaczymy.
Zobaczcie, tutaj, ja to tak powiem wam, bo ja mam długie włosy, ja lubię się morsować, ale chyba że gdzieś tam jedziemy na jakieś jezioro albo do stawu, bo też takie mamy, też jeździliśmy. A teraz powiem wam, że ale sami jeździmy, nie jeździmy z żadnymi morsami, ani tam fisio. I teraz do czego ja dążę? Ja wchodzę i nie moczę głowy, bo ja mam długie włosy przed pracą, miałabym to siu, siu, siu suszyć, to nie. Ta drabinka to nie jest dla mnie, bo jestem mała, nie, to jest dla, to jest dla <laughs> Daniela.
Jak nie?
Ja, tu jest moja drabinka, o, do morsowania.
A dla mnie za dużo.
No, ja lubię na tą wchodzić. I także, aha, i co? W związku z tym deski już są,
Malują się? Nie, ty, wycinają się.
ym, wycinają się, y, deski już są, y, będziemy ją ładnie obijać. Na pewno w tym roku y, ładnie obijać, przygotowywać i będzie ledami zrobione, tak dookoła.
No jak, jak dobrze pójdzie.
Tak. I...
Pokazuje minus osiem stopni, a za ścianą mam czujnik i tu pokazuje minus dziewięć i sześć, siedem. A w nocy było minus dziesięć i pół stopnia. Tak pokazywało tamten zewnętrzny czujnik przy ścianie. Ten elektroniczny. No i dobra, minus dziesięć i idziemy.
Idziemy. Obiecało się, rzekło, w sumie się obiecało, ładne słońce wychodzi, obiecało się. Ale my codziennie wchodzimy do wody, żadne obiecanki, tylko o, zobaczcie, jest problem, jest minus dziesięć i co, ale zobaczymy, czy siekierka da radę. O, Da. To się trzeba męczyć codziennie. Kurde. I tu jest minus jedenaście, widziałam.
To, to samo będzie jutro.
To rano nie chce mi się o piątej bąbelkować już. Będziesz wchodził? Muszę dziurę dużą robić?
No nie, nie mam wyjścia.
Czy tylko dla siebie?
Nie mam, dla mnie też, też.
Ale fajnie później jest sobie posiedzieć w takiej wodzie, naprawdę. Miło.
No drabinkę sobie wejdź.
Właśnie gorzej mi będzie.
Czy ja mam ci pomóc?
Nie, po co? To jak ciebie nie ma, to kto mi pomaga? Sąsiad? O.
I co, wyciągasz to?
Wody szkoda, droga woda.
No jak tu wejdziesz w ten lód?
Normalnie.
Pokujesz się. A pod spodem nie ma lodu?
No jest.
To jak tu wejść?
Tego, no normalnie, tylko musisz uważać.
A.
Przecież mówiłam ci, że jest. O, no dobra. Takie bryłki. Trzeba trochę... Ło! <laughs> Zamarzłam od beczki, jak jakbyście lizali ten. Byli językiem za dzieciństwa. Lizał ktoś? O! Patrzcie, jakie bryły. A! O, pa.
Zostaw, będzie lepsza woda.
A gdzie tam? Takie większe też. O, takie o. O. O, ja. O, ręka mi zamarzła. A. Patrzcie.
Chodź tu na słoneczko.
O, właśnie. Patrzcie, jakie piękne. Dzień się zaczyna. Ręka mi zamarzła.
Dobra, wchodź, bo już się,
No co? Ręka mi zamarzła.
się schłodzisz, już nie, nie będzie ci ciężko wejść. Póki ciepła jesteś.
O, ręka mi zamarzła.
Wchodź.
Dobra, widzowie. Troszkę rozgrzewki. To nie jest tak, bo już ile, siedem lat się morsujemy. To nie jest tak, że ja idę z ochotą. Znaczy idę, ale zawsze jak wstaję, mówię, czaj wodę. Anka, idziemy tam, tam idziemy, a to się kawy zrobi, a to to zrobię, tamto. No i także trzeba zawsze...
Nie jedź.
Co?
Gdzie ty jedziesz?
No. Y, trzeba zawsze swój mózg zmuszać tutaj. To nie ma takich opcji. No dobra, też już wchodził? Za ile?
No już nie ma wyjścia.
<laughs> Za ile?
Co za ile?
Za ile będziesz wchodził?
No po tobie.
Po mnie?
No.
No dobra, wchodzimy. O, ja to sobie wchodzę z drabinki. O, ale fajnie. Ostro pod tym, pod nogami.
O, nie lubię rąk maczać tylko.
Gdzie czapka?
Po co czapka?
No, może w czapkach wchodzą.
To, to są słabi morsi. No śmieszne takie z czapką, jak się morsuje. O, już zamarzam. Jak już mówiłem, ja głowy nie moczę.
Co, ciężko oddech złapać. No taki jest na początku efekt. Ciężko złapać oddech, ale później już jakoś jest. No, ja się trzęsę, a co dopiero ty.
Ciepło jest.
No.
Uff, dobra. To uwaga teraz na lody. Uff. O, o, fajnie.
Jak było?
Polecam. Uff. Bóg nie czuje, no. <laughs> Idziemy, ale to jest piękne, to jest piękne w morsowaniu, że naprawdę tylko później <laughs>
Jaka, jaka, łahahaha.
taka, o, fajna.
Dobra, idziemy.
I co, majster, teraz ty, tak?
No, kolej na mnie.
Co powiesz widzom?
Co, zimno w nogi.
<laughs> No zimno mi też, o, a to nic.
Ciekawe, czy woda zamarzła.
No na pewno zamarzła trochę.
Dobra, co?
No.
Ściągam się.
Nie robisz rozgrzewki?
Nie. O, lekko przymarzła. Chyba się zmieszczę, co?
No ja właśnie yy, tego.
Ale sorbecik taki. Aj, ale chyba sobie go wyciągnę, co?
No wyciąg.
Nie lubię tak, o, jakie duże. Jak ty tu weszłaś? Patrz.
Jak mi nie przeszkadza.
O ja.
Trzeba uważać po prostu.
Jak ty tu weszłaś?
No ty, wody nie będzie i będzie dużo wody trzeba kupić.
No weź.
No.
A to na morsowanie się opłaca.
Da, wyciągaj, ja mojego kawalera zawołam. Chodź! Chodź, Aik, bo już widzę, słyszę, chodź! Chodź! No chodź, no, bo on jest najważniejszy, człowieku. Dzień dobry! No najważniejszy jesteś, tak? Tak, chodź. Dobra, ty, ale żeś tutaj wyciągnął i już wody nie będzie.
O, kurde, wiesz jak mi teraz zimno?
Ha, ale zobaczcie, widzowie, jaki lód. Ale. No zimno, a ty mi kazałeś wtedy iść, bo ja stygłam.
Patrz. A wiesz jak mi teraz zimno w łapy?
No i ty mi kazałeś wtedy iść, bo ja stygłam.
Dobra, idę. Głowę moczę i wychodzę.
Chodź.
O.
O, fajna. <laughs> O, to jest woda. Dla ochłody, o, rzeczywiście boję się tego lodu teraz tutaj.
No tak, no bo przecież się porozcinasz.
Żebym głową nie zahaczył gdzieś. O. Nie jest tak źle na, na dnie. O, siekierka <laughs> wpadła.
Tak, no mi, możesz wyciągnąć od razu siekierkę.
Czekaj, jak...
To mi tam malutka wpadła. Jak się tam moczysz, to od razu chytnij ją.
Nie, ja teraz sobie te.
Skup się, bo to trzeba skupienia, a nie gadania.
Nie. Ło, dobra.
Zawsze są jakieś bariery, nie? To nie jest tak, że siedem lat już morsujemy i już wchodzimy sobie żwawo, tylko zawsze są bariery.
Nie.
No trzeba to przełamywać.
Dobra. Przytykam uszy, bo później zatyka. I na dół. Ła, fajnie.
Ty czubka nie zmoczyłeś, co ty oszukujesz?
Boję się, żebym głową nie zahaczył, wiesz?
Aha, no.
Ła! Ła! Ale szczypie głowa. Ła!
Majster to jest twardziel.
O!
Posiedź jak kokoszka jeszcze w tej wodzie.
Ła, a ty ile byłaś, cwania?
Trzy minuty.
Cwaniaczko. Zobacz.
To już nie lepiej siadać?
Dobra. Koniec. Lepiej.
No.
O, koniec, bo zamaznę.
<laughs> No, minus dziesięć, powiem wam, czuć, czuć.
O. Ło, ale się sklejam.
Tak, no. To jakbyś językiem dotykał ten, za dzieciństwa metal, nie?
No.
Ale widzowie, mamy piękny dzień.
O, no.
I kto?
Słońce mnie grzeje.
Ja kołdry, słuchajcie, jak jest mroźno, ja se kołdry wieszam. Później pięknie pachną wiatrem. O, zobaczcie, mamy piękne słońce dzisiaj, naprawdę. Mro...
Nie, tu pokaż, a nie. <laughs> Ja tu jestem gwiazdą.
No, <laughs> tak. Mroźno, ale pięknie, ja wam powiem. O, gwiazda jest jedna. Aju!
O, idę już.
O, tu jest nasza gwiazda. O, tak.
Chodź tu mnie zagrzać teraz.
To w pajacu idź ćwicz teraz.
Chodź. Chodź mnie zagrzać.
Aju, ty jesteś gwiazdą, nie? Chodź, idziemy na spacer, tak jest.